Dobry wieczór, Monika Przeworska, Instytut Gospodarki Rolnej. Jak co wtorek spotykam się z Państwem, żeby zadać najważniejsze pytania dla polskiego rolnictwa, a w związku z tym, że trwają żniwa, nie sposób nie zadać jednego podstawowego pytania. Panowie i panie, jak żniwa? I to pytanie zadajemy naszym rolnikom.
27 lipca rozpoczęliśmy zbiór rzepaku ozimego. W porównaniu do roku ubiegłego to jest jakieś 2 tygodnie później. Pomimo początkowych problemów technicznych udało nam się rozpocząć w okolicach południa. Wilgotność rzepaku wtedy wahała się w granicach 10-11%. W tej chwili, czyli o godzinie 19.00, wynosi 7,6%. Jeżeli chodzi o plon, zaczęliśmy od odmiany, która wizualnie wyglądała najsłabiej, a także była mocno porażona przez zgniliznę twardzikową, w związku z czym nie ma sensu spodziewać się tutaj rewelacji. Zważymy to, policzymy. Jeżeli chodzi o pogodę, przelotne opady, które były na dzisiaj zapowiadane, na szczęście nas ominęły. Na zbiór całego areału potrzebujemy około 3-4 dni. Prognozy zapowiadają się optymistycznie, w związku z czym mamy nadzieję, że damy radę.
Pogranicza Opolszczyzny i Dolnego Śląska. U nas sytuacja ze żniwami wygląda tak, że kończymy rzepaki i jutro planujemy kosić pszenicę. Ale w terenie widać, że niektórzy już pszenicę wyjechali, niektórzy zostawili rzepaki i koszą pszenicę. Pszenica ma wilgotność około 15%. Także kto chce sprzedać od razu, to można to kosić, a kto chce sypać do siebie na magazyn, to jeszcze musi chwilkę poczekać. Także jesteśmy zadowoleni w tym roku, uśmiechy na twarzy, bo w rzepakach wszędzie jest praktycznie trójka z przodu. W moim gospodarstwie 3,5 tony wyszedł rzepak średnio. W tej chwili koszę na usługach, to 3,3 mniej więcej wychodzi. Także jest optymistycznie. Po tych 2 latach suchych jesteśmy optymistycznie nastawieni. Pszenicę, z tego co wiem, też nie najgorzej sypią, więc chyba będzie dobrze. No, ceny nie są rewelacyjne, bo Pszenżyto 520, jęczmień 540, pszenica kosztuje paszowa 630 zł, konsumpcyjna 670. No rzepak w tym roku jest nieco lepiej jak w poprzednim, bo 1635 na tą chwilę. Na początku sezonu było 1650, 60. No wiadomo, doszedł nowy parametr, wszyscy już w tej chwili patrzą na zaolejenie, brakuje tego zaolejenia, nie wszystkie rzepaki przechodzą, są potrącenia. No ale jak to zwykle muszą nas na czymś przyciąć, więc nie jest źle, trzeba się cieszyć, jest dobrze. Także pozdrowienia z Opolszczyzny. Hej!
Cześć. Zostałem zapytany, jak żniwa. Więc plan wojny wygląda tak. Walczymy drugi dzień. Staramy się nie poddawać deszczu ani złośliwości rzeczy martwych w postaci kombajnu i polskiego stołu do rzepaku. Nie życzę nikomu. Kosimy rzepak. Na chwilę obecną plon oscyluje w granicach około 3,5 tony. Widać, że przymrozki kwietniowe i majowe zrobiły swoje. Wilgotność między 7,4 a 9,5. To zależy od pory wjazdu, bo wczoraj nam lekko przekropiło. No co? Czas zjazdu do domu. Idzie rosa, więc miejmy nadzieję, że jutro będzie pogoda i będziemy walczyć dalej. Jeszcze ze 2 dni rzepaku. Wjeżdżamy w żyto, pszenicę. No i tak się toczy to robotę. Tak się buduje ten dobrobyt i to Polskę ludową. Pozdrawiam serdecznie. Szczęść Boże, obfitych plonów i jak najmniej awarii. Cześć!